Dobra, nagrywam. Dawaj go.
Sumia!
Chodź do taty na chwilę. Chodź na chwilę do taty. Opla! No, a gdzie jest mama? Dalej, kto tak ładnie stoi? No. A teraz chodź do taty.
Z powrotem do taty.
No do taty.
Trzymaj się.
Potrzebuję pójść. No chodź, chodź do taty, no chodź, chodź. A ty nie masz tam się za kanapę chwytać. Nie masz się za kanapę chwytać. Tylko już, jazda. Uwaga, idziemy. Idziemy.
<laughs> Jeszcze raz.
Tu. Nie śmiej, nie chichraj się. Cicho, ale Szymek.
Uwaga, tu nie. Halo!
Nie chichraj się. No mamusi, dalej, idź do mamy, idź, idź do mamy. No idź do mamy. Tak, brawo. A w drugą do taty. Chodź do taty.
Teraz do taty idziesz, tak?
No dalej.
Hopla.
Chodź do taty.
Proszę.
Chodź. No chodź, synek.
No już poszedł do taty.
Ojeju. Ty! Dalej. Do mamy jeszcze raz, tak? Tupu, tupu, rączka z buzi. Poczekaj. O!
Spokój!
Stoimy. Stoimy ładnie.
Teraz glizdę się nie da, bo glizda już się teraz chichra na wszystkie strony, bo...
Powolutku. Powolutku, nie śmiej się. Uspokój się.
Nie wolno!
Dalej, bo dziadek chce zobaczyć babcią, jak chodzisz ładnie. No.
No i spokój.
No chodź do taty. No puść go już tak.
Z powrotem.
No.
No nie ma szans.
Do góry. Wstajemy. No i cio. No idź do mamy. Do mamy idź. Mama, wołaj go.
Brawo! A teraz do taty, tak?
Pięknie, a teraz do taty? No to chodź. No chodź.
Do taty, on się iść do taty.
Halo, proszę, no chodź do taty. Nie na kanapę, tylko tu chodź do taty, dalej.
Do taty! Dalej, puść się samemu, jazda.
Nie trzymaj się za ten.
Dalej, puszczamy się do taty, tak? Proszę, obracamy się. No, wstajemy.
No dalej, chodź.
Koszulka wylazła nam.
Tam nie do aparatu, nie, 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 ja wiem. No mamy, dalej, ostatni raz. Ostatni raz idziemy, nie śmiej się. Ostatni raz idziemy do mamy, proszę. Szybciej. No, już go. Do mamy, powoli, ale nie śmiejmy się, tak? Dalej. Powolutku, no dalej. Idź do mamy. No idź do mamy, dalej. Do mamy, zapraszam. Tej poważny bądź. Hej! Do mamy, do mamy, zobacz, do mamy. Mamusia woła, zobacz, idź do mamy.
Chodź do mnie.
Idź do mamy ładnie, tak jest, brawo.
Brawo!
Brawo.
Oj, przepraszam, zęby ci było.